Ballada o czerwonym kapturku. Ciemnym lasem poprzez wzgórek, gdzie się słonko ledwo wdziera, idzie czerwony kapturek, szpetny jak cholera. Twarz ma strasznie pomarszczoną, chudy bardziej niż habeta. Idzie z podniesioną głową, ma ochotę na faceta. Wtem zza krzaku wilk wyskoczył, bydle wielkie co niemiara, a kapturek prosto w oczy. Wilku, <laughs> może byśmy tak bara bara. Wilk popatrzył się wesoło, ho, ho, a w kapturku żądze płoną. Puknął się dwa razy w czoło. Przecież jestem pod ochroną. A w niej wzmaga się podnieta, że aż skręca się warkoczyk. Wilku, tyś kawał faceta. No chodź, no chodź, skoczymy pod kocyk. Wilk już się zaczyna wkurzać, bo ten dialog zieje nudą. By go zbytnio nie przedłużać, odrzekł: spadaj, ty paskudo. A kapturek niby z wdziękiem w zimnej trawie się położył i zadziera już sukienkę i mówi: wilku, a może byś tak włożył? Tutaj się przebrała miara. Wilk miał nerwy bardzo słabe i choć się wstrzymywać starał, zżarł kapturka jak kebaba. W bajce jest morałów kilka. Pierwszy ważny w zdrowia sprawie, że nie zawsze złapiesz wilka, kładąc się na zimnej trawie. Drugi morał trąci głupem, chociaż